Witam Państwa, z tej strony Łukasz Stefanik. Dziś mamy 16 dzień lutego, godzina 10:45. Briefing rozpoczniemy od pary NZD/USD. To jest interwał H4. Przybliżę tutaj nieco ten wykres. W ostatnim czasie doszło do wybicia lokalnego układu 1 do 1, lokalnego układu overbalance na ostatniej fali spadkowej. I teraz rynek może tutaj próbować kontynuować nam wzrosty. Aktualnie wsparciem jest biegunowość tego układu, czyli okolice 0,7190. Tutaj możemy tak to miejsce zaznaczyć razem z tymi ostatnimi reakcjami ceny, czyli tutaj aktualnie mamy wsparcie. W przypadku korekty 30 pipsów niżej rynek może tutaj przetestować ten poziom i dalej kontynuować wzrosty, natomiast przebicie oznaczałoby nam dalej ruch spadkowy. Jeżeli chodzi natomiast o opory, najbliższym oporem są tutaj lokalne dołki, czyli tutaj to dolne ograniczenie tego pierwszego układu geometrycznego. To jest najbliższy opór, do którego brakuje w tej chwili około 45 pipsów, poziom 0,7275. Jego wybicie potwierdzałoby nam tutaj wzrosty, czyli wracalibyśmy do tej tendencji wzrostowej, którą obserwujemy od początku roku. Tutaj jeszcze dodatkowo ten poziom oporu, który wyznaczyłem, on będzie się pokrywał z biegunowością układu overbalance na tej fali wzrostowej, czyli tutaj przez dłuższy czas rynek taki układ utrzymywał. Widzimy, że te korekty były tych samych zasięgów i zobaczmy, że biegunowość wypada również na tym poziomie. Także 0,7275 to powinno być istotne miejsce, którego wybicie bądź odbicie się od niego powinno dać sygnał na dłuższy termin. Kolejny wykres to będzie para AUD/USD. Tutaj ostatnio wspominałem o konsolidacji. Rynek wczoraj wybił się górą z tej konsolidacji i mamy też potwierdzenie tej tendencji wzrostowej trwającej od początku roku. Co prawda to wybicie nie jest zbyt dynamiczne, rynek wybił na 30 pipsów, po czym wrócił, natomiast dopóki znajdujemy się powyżej, obowiązuje tendencja wzrostowa. Aktualnie jesteśmy właśnie na wsparciu wynikającym z tych wcześniejszych szczytów. Także dopóki rynek znajduje się powyżej 0,7690, niewykluczone, że zobaczymy tutaj kontynuację wzrostów i tutaj cały czas utrzymuje się układ overbalance. Co prawda on był nieco naruszany, natomiast począwszy tutaj od dołku właśnie z stycznia, cały czas widzimy, że te korekty były podobnych zasięgów, nawet ta konsolidacja ostatnio też jest bardzo zbliżona, tutaj wybicie za zaledwie 5-6 pipsów, także aktualnie jesteśmy na wsparciu, natomiast zejście ceny tutaj poniżej, to mamy kolejne wsparcie na poziomie 0, na poziomie 0,7645, czyli teraz lokalne ZZB, natomiast gdyby kurs spadł niżej, no to mamy tutaj kolejne wsparcie i dopiero wybicie tego poziomu zmieniałoby nam tutaj tendencję na spadkową. Jak na razie bardziej prawdopodobne są dalsze wzrosty. I zobaczmy jeszcze na koniec DAX-a, może na początek interwał H4. Tutaj cały czas obowiązuje tendencja wzrostowa, natomiast w ostatnich dniach te wzrosty nam troszeczkę tutaj wyhamowują. Rynek nie ma siły, by przetestować ostatnie szczyty, które mamy tutaj z 26 stycznia. No niestety nie można tutaj mówić o żadnym układzie harmonicznym, to jest interwał H1, troszeczkę zabrakło. Widzimy, że ani na 50, ani na 61,8 reakcji nie było, natomiast w strefie 78,6, 88,6 rynek wyhamował, ale o żadnym układzie harmonicznym tutaj nie możemy mówić. Jedyne co z geometrii, z harmonii, co tutaj widać, to jest wybronienie układu 1 do 1 na lokalnym tutaj wsparciu, czyli to jest to istotne miejsce na dzisiejszą sesję. Zaznaczymy to poziomem cenowym, czyli 11 718. Tutaj mamy aktualnie wsparcie, czyli 40-50 punktów niżej. Jego wybicie mogłoby nam doprowadzić tutaj do spadków, natomiast pojawienie się sygnałów popytowych tutaj, no to jest sygnał dalej do wzrostu. Także tak naprawdę jedyne istotne miejsce tutaj oporem są lokalne szczyty, czyli tutaj zaznaczymy, ich wybicie powinno nam doprowadzić do testu tych poziomów, tych maksimum z 26 stycznia, tutaj pomiędzy ostatnimi szczytami a tymi z 26 stycznia to jest około 45 punktów. Ok, z mojej strony to będzie wszystko. Ja dziękuję Państwu za uwagę, życzę powodzenia na rynku w dniu dzisiejszym i do usłyszenia.